Dzień dobry Państwu, nazywam się Aleksandra Engel i w naszym studio gościmy dzisiaj pana Adama Młyńczaka.
Dzień dobry.
Porozmawiamy dzisiaj o Oxyterze.
Zgadza się.
Cóż to jest?
Oxyter jest to zminimalizowana komora hiperbaryczna, której głównym celem jest leczenie trudno gojących się ran. Ogólnie geneza trudno gojących się ran polega na tym, że jest tam niedokrwienie i niedotlenienie tkanek, a Oxyter jakby rozwiązuje ten problem, bo raz, że natlenia pod wpływem podwyższonego ciśnienia czystym tlenem natlenia te tkanki, dodatkowo robi też kompresjoterapię drugiego i trzeciego stopnia w, w systemie cyklicznym, co powoduje też pobudzenie żył głębokich do działania, dzięki temu poprawia się ukrwienie tych ran, co, co skutkuje tym, że rany się zaczynają po prostu goić, przyspieszają się tkanki do tego, żeby się odbudowywać. I, i dzięki temu tutaj mamy tą odnowę, jakby zagojenie się, zaczyna się gojenie ran po prostu u pacjentów i przede wszystkim wszystko się odbywa w domowych warunkach. Pacjent nie musi jeździć do szpitala, nie musi odwiedzać żadnej prywatnej kliniki, wszystko jest po prostu u niego na miejscu w domu i, i może to stosować w domu bez żadnych problemów.
Ja tylko napomknę, że jest to pierwsze takie urządzenie na świecie, bo pan yy, nie wspomniał chyba ze względu na skromność.
Tak, no co prawda tak. W tej formie tego typu rozwiązanie jest jakby pierwszym tutaj, e, pierwszym jakby produktem tego typu na, na świecie. No nie wspomniałem o tym w sumie, w sumie nie wiem dlaczego, no po prostu jest, jest to prawda, jest to pierwsze tego typu rozwiązanie, nie ma go nigdzie na świecie, nie można, można go dostać tylko, tylko go właściwie w Polsce i tylko na razie póki co jest w Polsce.
Mhm, mhm.
Staram się z czasem, będę się chciał to rozbudować na inne kraje.
Mhm.
W tym momencie jakby taki pilotażowy i, i ogólny, co staram się uratować najwięcej osób, to są właśnie polskie domy, polscy pacjenci.
Mhm. Co skłoniło pana do stworzenia takiego rozwiązania? To zakładam, że było zapotrzebowanie duże.
Tak, niestety tak, w Polsce jest duże zapotrzebowanie na tego typu leczenie. Powiedzmy, no, na samym, w samym województwie śląskim do amputacji dochodzi około osiemset nóg rocznie i ten problem rośnie z roku na rok o osiem procent, więc tutaj nie tak, że my z tym problemem sobie radzimy i on się zmniejsza, on się cały czas powiększa, więc no, to urządzenie uznałem, że będzie potrzebne, że jest czymś wymaganym.
Mhm.
Leczenie hiperbaryczne jest ogólnie znane już od wielu lat. To jest prawie ma historię stuletnią i tego typu rozwiązanie, jeśli chodzi o leczenie hiperbaryczne, ale niestety normalna komora hiperbaryczna ma dużo przeciwwskazań, czy nadciśnienie, czy problemy z oczami, z uszami, dużo osób, czy wiek choćby nawet, dużo rzeczy dyskwalifikuje pacjenta, żeby mógł skorzystać z tego te-, z tej terapii.
Mhm.
Ja to rozwiązałem w ten sposób, że pacjent może mieć dziewięćdziesiąt, sto czy nawet sto pięćdziesiąt lat, wszystkie choroby współistniejące i ja go mogę leczyć tą terapią, czyli mogę rozwiązywać problem, z którym on się boryka, albo po-, powód, z którego to się dzieje, to, że ta rana powstała i te tkanki się nie mogą goić, Oxyter rozwiązuje, bo jest bezpieczny. Przede wszystkim jak go projektowałem, ja bardzo duży nacisk kładłem na to, żeby on był bezpieczny dla pacjentów, żeby ciśnienie się regulowało samo, żeby wszystko było w pełni autonomiczne, w pełni zautomatyzowane, że pacjent, który będzie miał dziewięćdziesiąt czy sto lat, nie będzie miał problemu z tego użytkowania i nie będzie się musiał martwić, że mu się cokolwiek w życiu stanie, czy, czy w trakcie użytkowania.
Mhm. Mhm.
Bo urządzenie działa, po prostu robi wszystko się samo.
Z ciekawostek, podzespoły, których zacząłem projektować, które działają na zasadzie tego, żeby tutaj było to zachowane bezpieczeństwo, one mają sześćset osiemdziesiąt milionów cykli. W przeliczeniu na terapię, które robią pacjenci i liczmy to, jakby każde urządzenie chodziło miesiąc w miesiąc, bez żadnej przerwy, to pierwsze awarie mogą się pojawić dopiero za sto dwadzieścia lat. Więc przede wszystkim bardzo duży nacisk kładłem na bezpieczeństwo, bo o to mi zależało, no bo wiadomo, no pacjentów mam, to są w większości moi pacjenci, to są osoby starsze, więc ja nie mogę im spowodować tego, że ja im dołożę problemów, tylko muszę im tych problemów po prostu odejmować w trakcie leczenia, żeby tylko było leczenie, a nie żadne dodatkowe problemy, czy jak w przypadku leków, czy innych metod, gdzie gdzieś tam jest zagrożenie tego, że coś się może pacjentowi stać.
Mhm.
U mnie tego nie ma. Urządzenie jest w pełni bezpieczne, w pełni zautomatyzowane i dostępne dla wszystkich, każdy może tego używać, nie ma tutaj żadnych przeciwwskazań.
No właśnie, jak wygląda taka pierwsza wizyta albo standardowa wizyta?
Znaczy, my, my świadczymy kompleksowe usługi. Na zasadzie my wszystko do pacjentów przywozimy, podłączamy, przeszkolimy, dopasowujemy przede wszystkim urządzenie do pacjenta.
Mhm.
Też uczymy pacjenta krok po kroku, jak tego urządzenia używać, żeby on się nie musiał martwić, że coś robi źle. Dlatego zawsze nasz pracownik na tym pierwszym spotkaniu jest, on wszystko pokazuje, wszystko podłącza, przechodzą sobie, pacjent jakby przechodzi, sam może wszystko zakładać, może to razem z pomocą naszego pracownika robić, ale wychodzimy dopiero od pacjenta z domu w momencie, kiedy jesteśmy sto procent pewni, że za każdym razem, kiedy będzie zakładał i będzie używał tego urządzenia, będzie to robił dobrze, będzie poprawnie i będziemy wtedy mieli tą pewność, że on zawsze zobaczy gołym okiem te efekty, które się będą pojawiały u niego w momencie leczenia.
Mhm. Jakie ma Pan plany na przyszłość?
Na pewno będę chciał rozwijać Oxytera dalej, żeby gdzieś tam dodatkowe te terapie wprowadzać, żeby jednak jeszcze ta, to leczenie było bardziej efektywne, jeszcze szybsze, żeby było po prostu bardziej optymalne dla pacjentów.
Mhm.
Planuję też, jestem jakby w trakcie tutaj projektów robienia urządzenia do leczenia odleżyn w przypadku pacjentów, gdzie się tutaj odleżyny pojawiają na kości ogonowej czy na pośladkach. No bo tutaj już leczenie w domowych warunkach jest niestety bardzo ważne, no bo skoro pacjent już nie jest w stanie praktycznie sam wstać z łóżka, no wiadomo, nie będziemy go nigdzie wozić do żadnych klinik na takie normalne leczenie, dlatego też pracuję nad urządzeniem właśnie, które będzie leczyło właśnie odleżyny u pacjentów w domu, że nie będą musieli też nigdzie wychodzić, gdzie będą mieli tą, tą pełną opiekę i tą swobodę e, robienia sobie terapii w domu. Pracuję też jeszcze nad żywieniem medycznym, przeznaczeniem medycznego dla pacjentów onkologicznych zmagających się właśnie z chorobą nowotworową, gdzie którzy przechodzą właśnie też chemioterapię, gdzie tutaj są potrzebne te makroskładniki i uzupełnianie odpowiednie tego żywienia u pacjentów, żeby ten organizm miał po prostu siłę i możliwości, żeby się odbudowywać. Jeszcze jeden z takich, ale to już trochę poważniejszych i odleglejszych dla mnie projektów, który też będę realizował, który już jestem, mam go jakby zaprojektowanego, muszę go zacząć po prostu zacząć realizować. Stworzę też urządzenie, które będzie ratowało życie u osób po wypadkach, czyli urządzenie, które będzie robiło samo masaż serca, wdechy i mierzyło puls u pacjenta.
Przykładowo, jest wypadek, jest pięć czy sześć osób, które mają zatrzymaną akcję serca, przyjeżdża trzech ratowników i nie chcę, żeby oni musieli wybierać, których pacjentów będą ratowali.
Mhm.
Chcę, żeby oni mogli zakładać moje urządzenia sześciu pacjentom.
Mhm.
Wszyscy ci będą mieli utrzymywaną akcję serca sztucznie przez urządzenie. To spowoduje, że nie dojdzie do martwicy mózgu, że mózg nie, nie, po prostu nie umrze. I dzięki temu oni będą mogli ratować tych ludzi albo przewieźć ich do szpitala, żeby uzyskać tą, tą dalej już tą normalną to leczenie, czyli normalną opiekę i, i przywrócić ich do życia. Więc i to jest, ale to już jest bardzo odległa przyszłość, to pracuję nad tym, to jest mój bardzo ciekawy projekt, w którego też się dużo angażuję, no ale niestety jest to jeszcze dużo przede mną do zrobienia. Tu już wiele wymaga badań, bo jednak to jest utrzymywanie człowieka przy życiu, a nie samo leczenie, więc no myślę, że jeszcze tych trochę pomysłów będę miał w życiu, ale przede wszystkim z tych czterech takich, co mam, to są te najważniejsze, myślę, że na chwilę obecną.
Mhm. Plany dosyć ambitne, więc chyba należy życzyć wytrwałości, cierpliwości i być może również nowych pomysłów.
A dziękuję bardzo. Proszę trzymać kciuki, żeby się wszystko udało i szło tak dalej.
Oczywiście trzymam kciuki i bardzo dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję do usłyszenia, do zobaczenia w przyszłości.
Dziękuję ślicznie, Pani Aleksandra.
Dziękuję.